Cześć, ja jestem Krzysiek, a to jest dzisiejszy Mainstream. Zapraszam. Biała Czarownica wraca do gry. Co prawda Tilda Swinton zapowiedziała niedawno przerwę od aktorstwa, ale jednak pojawi się raz jeszcze na kinowym ekranie. Pojawi się w Death in Her Hands Davida Lowery'ego i zagra główną rolę. Produkcja Lowery'ego bazuje na książce Ottessy Moshfegh o tym samym tytule, polskie tłumaczenie Śmierć w jej dłoniach. Film ma się ukazać w 2027 roku. Czekacie?
Bad relationships will often end in disgusting. I know you want my love, but there's nothing to discuss. I don't need you in my life no more. I don't need you in my life no more. I got no money, it's getting sunny, but I still feel cold. I've been nose running, you funny, funny, you going love.
Teksańska masakra piłą mechaniczną pod młotkiem, kultowy horror z 1974 roku, ma już wielu chętnych. Są nimi Glen Powell i J.T. Mollner oraz Roy Lee. Teraz dołączył do nich Oz Perkins, który stworzył horrory takie jak Małpa albo Kod zła. Ponadto zamierza nakręcić Teksańską masakrę ze studiem Neon, dlatego stara się, żeby to ta wytwórnia otrzymała prawo do klasyka. Dziękuję wam za uwagę i zapraszam was już jutro na luźny monolog. Na razie.
How could I know it would be goodbye, my love? When did the close of forever come, my love? All I recall was a stare that was vacant and cold. Where did the spark go, the warmth that once stole my soul?
Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji publikacji 2025.